Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję, na test chłodzenia od Adaty sygnowanego logo XPG Levante 240. Jest to stosunkowo nowe chłodzenie i szczerze mówiąc producent nam dużo obiecuje. Cicha praca, mamy również beznarzędziowy czy prawie beznarzędziowy montaż, jest podświetlenie RGB. No zobaczymy, co z tego to prawda, a co fake. Zapraszam Was na test. Chłodzenie XPG Levante 240, jak sama nazwa wskazuje, jest to układ AiO z chłodnicą na dwa 120 mm wentylatory, co łącznie nam daje około 240 mm chłodnicy. Natomiast wiadomo, że jest to nieco więcej, no bo mamy boczki. Niemniej jednak sama chłodnica jest naprawdę cieniutka i cały układ chłodzenia jest lekki, a biorąc go do montażu wręcz sprawiał wrażenie bardzo delikatnego. Natomiast na szczęście nic tutaj się nie rozpadło. Widzimy podłączenie węży. Węże, jak mi się tutaj tylko troszeczkę skupi kamera. Węże wykonane są z gumy oczywiście, ale w materiałowym dość eleganckim oplocie. No i całość oczywiście dochodzi do pompy. Właściwie tak powinienem ją pokazać. Blokopompka jest tutaj stosunkowo nieduża. Mamy mocowanie, no w tym przypadku platforma testowa AMD. Korzystamy tutaj z backplate'u oryginalnego i tylko mamy dosłownie 4 śrubki do przykręcenia. I co do montażu, to producent na opakowaniu chwali się prawie że beznarzędziowym montażem. O, tutaj. W praktyce ten montaż jest prawie beznarzędziowy, ponieważ faktycznie samą blokopompkę w przypadku przynajmniej platformy AMD jesteśmy w stanie prawie zainstalować beznarzędziowo, no bo elementy oryginalne montażowe, te takie wykonane z tworzywa, no je trzeba odkręcić wkrętakiem, ale całą resztę możemy zrobić za pomocą własnych rąk. Natomiast no już tak dobrze sytuacja nie wygląda oczywiście z wentylatorami, no bo te jakoś do chłodnicy musimy przykręcić. Podobnie jak całą chłodnicę musimy przykręcić oczywiście do naszej obudowy. I tu już wkrętak będzie konieczny. Skupmy się jeszcze na chwilę na samej chłodnicy. Chłodnica wykonana jest z aluminium. Mamy tutaj zainstalowane dwa wentylatory, które posiadają system antywibracyjny i bardzo ciekawe, charakterystyczne, wydaje mi się już w tym momencie pewnie będzie to dla Adaty, dla XPG, budowę samych wentylatorów systemem takim, który ma za zadanie oczywiście redukować hałas. Jak to wygląda w praktyce, to sobie za chwilę zobaczycie. Jest logo XPG No i widzimy, że mamy tutaj takie mleczne kolory, no bo całość jest podświetlana, jest to podświetlenie ARGB. No i tutaj jest pewna wada, ponieważ w zestawie nie mamy, niech się nam tutaj troszeczkę aparat skupi, żadnego kontrolera. Musimy więc całość podłączać tylko i wyłącznie do płyty głównej. I jeżeli nasza płyta główna, tak jak w tym przypadku ta z platformy testowej, nie posiada odpowiedniego podpięcia, no to niestety wentylatory nie będą się świeciły wcale. Wentylatory, jak i oczywiście blokopompka. Ja mam osobiście nawet troszeczkę takie wrażenie, że producent tutaj postawił na minimalizm, ponieważ w zestawie mamy akcesoria montażowe tylko te niezbędne. Korzystamy na przykład w przypadku podstawki AMD z backplate'u fabrycznie montowanego na płytach głównych, co ja uważam za plus jak najbardziej. Natomiast no, producent tu po prostu nie kombinuje z żadnymi niestandardowymi mocowaniami. Chłodzenie jest lekkie, wydaje się być delikatne. Mamy tutaj również tylko i wyłącznie przewody umożliwiające nam podpięcie całości do płyty głównej. Jest podpięcie blokopompki na tutaj trzypinowe złącze podstawowe, nawet nie PWM. Mamy czteropinowe podpięcie PWM do wentylatorów z jednym i z drugim rozgałęźnikiem, tam są dwa woreczki z dwoma rozgałęźnikami. I mamy również podpięcie RGB, razem blokopompki z wentylatorami i też są dwa de facto rozgałęźniki na właśnie to złącze RGB, ale w przypadku, jeżeli nie mamy takiego podpięcia na płycie głównej, tak jak mówię, jesteśmy skazani na brak tego podświetlenia, co może być po prostu dla niektórych minusem. W przypadku modernizacji komputera, wymiany chłodzenia należy brać to pod uwagę. No a w przypadku montażu tego chłodzenia w nowym zestawie myślę, że problem jest mniejszy, bo no większość płyt nawet z niższymi chipsetami jak najbardziej już złącza ARGB te trzypinowe posiadają. Ja przypomnę, nie możecie tutaj tego podłączać pod złącza czteropinowe, kombinować, bo standardowe złącze czteropinowe RGB jest 12V, a ARGB 5V. Ja bym chciał zwrócić Waszą uwagę jeszcze na jeden aspekt tego chłodzenia. Węże są dość krótkie i cienkie, powiem Wam szczerze. Wydają się naprawdę dość cienkie. Temperatury w spoczynku oscylują dość klasycznie, gdzieś tam w granicach między 20 kilka, 30 kilka stopni Celsjusza. A co z kulturą pracy? Sonometr tradycyjnie umieszczony 30 cm od chłodzenia. Ja się wyciszam.
34,5 dB. Jak doskonale widać, ponad 48 minut katowania, dosłownie katowania biednego Ryzena OCCT i temperatura w tej chwili oscyluje w granicach 47, 48, 49 stopni Celsjusza. Temperatura maksymalna zanotowana na procesorze to 50 stopni Celsjusza na testowanym chłodzeniu. Posłuchajcie chwilę tak z bliska, jak pracują wentylatory i pompka. Za chwilę zmierzymy sobie to dokładnie sonometrem. Posłuchajcie jeszcze pompki, może coś będzie słychać. Mikrofon dam tak maksymalnie blisko, jak się to tylko da. A teraz zobaczmy już na realne wskazania sonometru. No i czas na kilka słów podsumowania. To co, podsumowujemy sobie, jak tam wygląda w mojej ocenie, całkowicie oczywiście, że subiektywnej, chłodzenie od Adaty XPG Levante 240 testowany dzisiaj. To chłodzenie, jak prawie każdy produkt, ma swoje wady i zalety. Na początek, żeby nie być takim, że i fuj, to o zaletach. Po pierwsze, to chłodzenie jest chłodzeniem stosunkowo małym i lekkim, jak na AIO 240. Moim zdaniem jest to plus, ponieważ w przypadku zwłaszcza mniejszych obudów to chłodzenie zajmuje nam stosunkowo mało miejsca. Ta chłodniczka jest wręcz niepozorna, stosunkowo cienkie węże, które dość łatwo ułożyć, ale w estetycznym oplocie. Całe chłodzenie naprawdę może się podobać i choć sprawia wrażenie delikatnego, to w praktyce przy takim montażu, nawet tutaj na takim niepozornym test benchu, wydaje się być solidne. Kolejna kwestia to jest minimalizm. Coś, co ja osobiście lubię. Im mniej przewodów, tym lepiej. Ja nie byłem tutaj w stanie Wam zaprezentować pełnych możliwości tego chłodzenia z uwagi na fakt, że ta płyta nie obsługuje ARGB, niestety, a nie mamy nawet prostego kontrolera wraz z tym chłodzeniem. Przez to potencjał nie został wykorzystany. Jednak biorąc pod uwagę, że raczej tego typu chłodzenia montujemy w nowszych konstrukcjach, to nie będzie problemu, a przynajmniej nie powinno być problemu w zdecydowanej większości przypadków z podpięciem go do płyty głównej, a myślę, że każdy trochę rozgarnięty człowiek, co będzie dobierał parametry czy składał komputer, weźmie to pod uwagę, tym bardziej po tej recenzji, żeby płyta na pewno miała podpięcie ARGB, żeby nie trzeba było zostawiać tego bez żadnego podświetlenia.
Kolejna kwestia to jest kompatybilność z podstawkami. No tutaj w zasadzie nie mam nic do zarzucenia, to chłodzenie dla TR4 przeznaczone nie jest, ale tutaj przede wszystkim wydajność tego chłodzenia pewnie mogłaby być pewnym ograniczeniem, stąd brak kompatybilności. No i wydajność, to jest kolejny plus tego chłodzenia. Ja jestem pod wrażeniem, to jest tylko 240, naprawdę mała, cienkie węże, mała chłodniczka, mała blokopompka, to zresztą widać, a wyniki wydajnościowe bardzo dobre, także tutaj pod tym względem naprawdę brawa, jest nieźle. I kolejna kwestia, może już niekoniecznie taka zaleta, ale coś pomiędzy, neutralny punkt. To jest kultura pracy, ponieważ w spoczynku, tak jak teraz, to chłodzenie jest ciche. Blokopompka, słychać w zasadzie przelewającą się ciecz, jak tam ucho przysuniemy. Wentylatory, słychać szum. W żadnym przypadku nie jest to hałas, to jest delikatny szum. W obudowie to chłodzenie będzie praktycznie niesłyszalne. Przy obciążeniu chłodzenie już jest zdecydowanie głośniejsze. Tutaj już nam troszeczkę ponad 40 dB sonometr wskazywał i to słychać. Natomiast po raz kolejny to nie jest hałas. To nie jest dźwięk nieprzyjemny. Już w tym momencie blokopompki praktycznie wcale nie słyszymy, ponieważ zagłuszają ją wentylatory. Minusy tego chłodzenia. No to przede wszystkim cena. Słuchajcie, to jest 240, a kosztuje tyle, co nie jedna, czy nie jeden AiO z większą zdecydowanie chłodnicą i wydajniejszą. To jest w tej chwili to jest budżet około 700 zł. Jest drogo, moim zdaniem zdecydowanie za drogo i to jest chyba największa wada tego chłodzenia. Drugi drobny minusik, no dobrze, niech będzie, za brak tego kontrolera, że no niestety, ale nie będziemy w niektórych przypadkach w stanie, tak jak w tym, podpiąć tego podświetlenia. Ale to mówię, to jest mały minus, dlaczego wcześniej Wam to tłumaczyłem. Także cena, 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 jeszcze raz cena zdecydowanie zbyt wygórowana w mojej ocenie. Ale chłodzenie poza tym to całkiem spoko. Ode mnie na tyle. Ja dziękuję Wam za uwagę. Swoją drogą dajcie znać w komentarzach, co takie tego typu recenzje, jak ostatnio wrzucam, czy Wam się podobają, mniej jakichś tam ujęć kombinowanych i tak dalej. Czekam na informacje od Was zwrotną w opisie. Ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej.